Witam Państwa bardzo serdecznie. Już tutaj przyszedł jeden upierdliwy, żeby podglądać. Zaczynają się zawody. Wylosowałem stanowisko trójkę. W rzeczy samej to jest drugie od otwarcia. Strasznie dziurawe dno. Różnica między lewą a prawą stroną prawie 1,5 metra. Jak to na cegielni. Także dylemat jest przeogromny, czy zanęcić u góry, czy na dole, żeby te leszcze nie musiały windą <laughs> zjeżdżać do piwnicy. No ale coś wymyślimy. Chyba jednak zanęcimy głębiej.
Boguś przygotował 6 kilo hakowej, <laughs> 12 kilo Jokersa.
Nie mogę unieść robaków.
Kurde, 12 wiader ustawionych. Ty chcesz 12 godzin Boguś łowić? <laughs>
Wiadra jak zawsze są ustawione, na pewno zawsze za dużo tych wiader.
Nie no, Boguś jak zwykle profesjonalnie przygotowany. Kurde, mucha nie siądzie.
Mam bardzo, mam bardzo głęboko tutaj. Tomek się martwi, że ma płytko i się martwi jeszcze dlatego, że mam nie w sektorze. Bo ostatnio i się boi, tłumaczy się, że ma płytko, że ma górki.
A, no i boi się po prostu. No już się zaczął tłumaczyć, czyli wiadomo co.
A ja bym chciał te górki jego, a ja mam tutaj głębinę. Się okaże po zawodach.
Właśnie.
Czy głębina była lepsza? Czy te jego tam
A ile masz tak gruntu mniej więcej?
3,5?
3,5 metra?
Tak.
O, jasny gwint.
Może nawet ja bym powiedział, no 4 to chyba bym przesadził, ale
A na odległościówkę?
tak samo.
Tak samo.
Jest.
Ciekawe, gdzie one się ustawią, nie?
No właśnie, ciekawe gdzie te ryby będą.
<laughs> Po drugiej stronie.
Ja myślę, że będą tam na końcu, tam jest płycej, jest ciepło, ma być plus 20 stopni. Te ryby wyjdą się wygrzewać, tak jest moje zdanie.
A, czyli wyjdą na płyciznę. Mhm. Może tak być, niestety.
No i się okaże.
No dobrze, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Tomek w strachu obserwuje go cały czas.
Tomek, nie bój się!
Boi się, no ale zobaczymy. Może ja będę płakał na koniec, <laughs> a on się będzie cieszył. No.
Zobaczymy, wszystko się okaże.
No, fajnie. Ładna pogoda, nie? Fajnie.
Pięknie.